W Biznes Tygodniu o tym, jak wiele o zarabianiu pieniędzy możemy nauczyć się od Tunezji.
Jeszcze marzec, a już pełną parą ruszyła drapieżna kampania reklamowa przed wakacjami. Najzacieklej walczą o klienta kraje, które z turystyki czerpią pokaźną część swojego dochodu narodowego. Turysta utrzymuje nie tylko kucharza, kelnera czy pokojówkę w hotelu, ale i na przykład tkaczkę dywanów z wioski położonej kilkaset kilometrów od miejsca, w którym wypoczywa. Krajem, który perfekcyjnie opanował sztukę wciągania w turystyczny wir każdego, kto postawi w nim swoją stopę, jest Tunezja, pełna nie tylko słońca, ale również tego wszystkiego, co warto kupić i mieć. Wodzenie turysty na pokuszenie zaczyna się niewinnie, na przykład w Muzeum Bardo, które oszałamia największymi na świecie zbiorami mozaik, czy w starożytnej Kartaginie, pełnej ruin pamiętających Juliusza Cezara. Za spotkanie z wielką historią turysta bez wahania wykłada 10 dinarów, każdy o wartości blisko dolara, i dokłada jeszcze jednego, by uwiecznić swoją twarz na fotografii z koryncką kolumną w tle. Miłość turystów do historii Tunezyjczycy godzą z własną, do pieniędzy. Owocem są obecne tu na każdym kroku tak zwane oryginalne kopie muzealnych eksponatów.
Avant tout, on dessine les dessins sur le cadre.
Turyści najczęściej zamawiają kopie antycznych mozaik. Wykonujemy je z naturalnego kamienia.
Sur une table plate,
Specjalnymi narzędziami łupiemy go na 1-centymetrowe kawałki, przyklejamy do podłoża i zalewamy cementem.
et on ramasse les pierres nécessaires pour la mosaïque de couleur naturelle.
W całej Tunezji jest zaledwie 20 mozaicystów. To żmudna i trudna praca, dlatego metr kwadratowy mozaiki kosztuje nawet $1000.
Puis on le coupe des morceaux, des éclats à ce grandeur-là, qui a une bonne face.
Miejscowe rzemiosło to jednak nie tylko kopie. Każde miasto ma własną specjalizację. W nabulskich warsztatach od 1000 lat wyrabia się bajecznie kolorową ceramikę. Tutaj powierzchnię sklepików liczy się nie w metrach, a w piętrach. Turysta sam może obserwować, jak powstaje jego waza czy dzban. Mimo że ceny nie należą do najniższych, to i tak są tu dwa razy mniejsze niż w Sidi Bou Said pod Tunisem, urokliwym zakątku nastawionym wyłącznie na turystów.
Ile taki talerz kosztuje?
28.
Nie, 10.
10 nie ma dobrze ceny.
10, 10.
No a ty jakie 18?
18? No dobra, 13.
15.
No dobra, wezmę, chociaż mogłabym się targować jeszcze dłużej. Tunezyjczycy lubią się targować i taki talerz mogłabym kupić pewnie za 10 dinarów.
Targowanie się to arabski ceremoniał, do którego Europejczyk musi przywyknąć, o ile nie chce urazić sprzedawcy albo wrócić z pustymi kieszeniami.
One tourist come here, I say for bargain for this one or for this one, the maximal price, more price, 10 tourist we bargain price, you understand?
Zazwyczaj podaję turyście cenę dwa razy zawyżoną. Na przykład za tę sukienkę tak naprawdę chcę 20 dinarów, ale pierwsza cena to 40 dinarów. A jeśli ktoś kupił mnie więcej rzeczy, to jeszcze opuszczam 1/3 ceny.
We bargain. I listen for
Tunezyjczycy przywiązują ogromną wagę do symboli, wierzą w znaki szczęścia i talizmany. Najbardziej popularne, oferowane również w rozmaitej postaci Europejczykom, to hamsa, czyli ręka Fatimy, czy zapewniające dostatek ryby. Podobno najwięcej szczęścia przynoszą, gdy wykonywane są w obecności tego, komu są ofiarowane, też za dinara. W Suzie można przyjrzeć się pracy tkaczki i wiele dowiedzieć się o dywanach.
Dywanowe wzory też są pełne symboli. Oto berberyjski tatuaż kwiat jaśminu, schody meczetu, róża pustyni. Każdy taki dywan ma od 40 do 250 tysięcy supłów na metrze kwadratowym. Najcenniejsze osiągają cenę kilkunastu tysięcy dinarów.
Zasada jest niezmienna. Kilka dni po wizycie turystów z Europy opłacone kartą kredytową dywany trafiają do ich domów. Jeden średniej wielkości sklep może rocznie sprzedać 4000 takich dywanów. Osoby o kieszeni mniej zasobnej zadowalają się szasziją, tradycyjną czapeczką, której produkcja też nie pozostaje tajemnicą.
Szasije robi się na drutach, potem filcuje w gorącej wodzie z mydłem, farbuje, wyczesuje i formuje na takich glinianych donicach. A to już efekt za 15 dinarów.
W zaułku obok turysta spotyka jedyną na bazarze kobietę, sprzedawcę perfum destylowanych metodą tradycyjną bez alkoholu. W dobrym tonie jest kupno 7 zapachów, po 10 dinarów każdy. Perfumy te ciężkie i mocne są szczególnie atrakcyjne dla młodych żon. Podobno na mężów działają jak afrodyzjak. Przy takim zakupie można poddać się gratisowemu tatuażowi. Bez obaw, zniknie po kilku dniach. Tu na pewno dotrą turyści. Wiedzą o tym sprzedawcy mieniących się w słońcu minerałów po jedyne 5 dinarów. Wiedzą też kilkuletnie dzieci oferujące ręcznie nizane na nić koraliki. Im za zapłatę wystarczy tylko cukierek. Przejażdżka kalesz, czyli dorożką, to miejscowa odmiana agroturystyki. Kolejne 5 dinarów z kieszeni i możemy odetchnąć w cieniu palm. Atrakcją wliczoną w cenę jest pokaz ich zapylania.
Brawo, brawo, brawo. Proszę bardzo, dziękuję bardzo. Dzień dobry.
Przy okazji dajemy się namówić na zakup daktyli, które tu kosztują 2 dinary za paczkę. W supermarkecie trzeba zapłacić 3 razy tyle, kalkuluje turysta i sięga po kolejną paczkę.
The oasis is bigger oasis from the south of Tunisia.
W oazie Tuzur rośnie 300 tysięcy palm, które rodzą rocznie 40 tysięcy ton daktyli.
And the oasis is make about 40 kilometers square.
Metody uprawy nie zmieniają się od setek lat.
It belongs to the local people.
Ziemia przechodzi z ojca na syna i stanowi podstawę utrzymania rodziny.
Each family has its own piece.
Za szansę obejrzenia Fata Morgany też trzeba słono płacić. Kolejne 20 dinarów i wybieramy się na wycieczkę po wyschniętym słonym jeziorze zwanym Szatem. Im większy panuje upał, tym chętniej płacimy, bo miraże stają się bardziej wyraźne.
Wyschnięte słone jezioro przyciąga wielu turystów. Tunezyjscy kupcy znaleźli i tutaj okazję do zarobków, sprzedając rozmaite minerały i róże pustyni.
Nie wiadomo, ile dokładnie miejscowi zarabiają na porozstawianych w każdym możliwym miejscu straganach, ale z pewnością są w stanie wyżywić za nie całą rodzinę.
Róża wielkości pięści kosztuje 3-4 dinary, a taki twór natury 10 razy więcej. Są też miejsca, gdzie róży pustyni składa się taki oto hołd. Róży pustyni, a może pieniądzom, jakie przyciąga.